Cześć, nazywam się Mateusz. Dzisiaj pokażę Ci, jak tworzyć wykres. Najpierw przyjrzyjmy się naszemu przykładowi. Mamy tutaj kolumnę, gdzie jest nazwisko i imię i są kolumny z poszczególnych przedmiotów. Język polski, niemiecki, WF i historia, WOS i tak dalej. I teraz chcemy stworzyć wykres, na którym będzie nazwisko i imię i będą oceny z języka polskiego. Więc najprostszym przykładem, najprostszy sposób stworzenia wykresu polega na tym, że zaznaczamy te dwie kolumny. I teraz, jak te dwie kolumny są zaznaczone, na naszej wstędze wybieramy zakładkę, która nazywa się Wstawianie. Po wybraniu zakładki Wstawianie mamy tutaj grupę narzędzi do tworzenia wykresów. Można wybrać sobie rodzaj od razu wykresu. My na początku stworzymy wykres najprostszy, kolumnowy. Więc klikamy kolumnowy i teraz mamy do wyboru jego różne podtypy. Stworzymy najprostszy sposób, najprostszy wykres kolumnowy grupowany. Czyli zaznaczamy pierwszy wykres, który się nam pojawia i po kliknięciu przycisku wykres się nam pojawił. Teraz co możemy robić z tym wykresem? Możemy go przenieść. Na czym polega przenoszenie? Teraz ten wykres znajduje się w arkuszu z zestawieniami ocen. No i jest to może być dla niektórych nieczytelne, więc jest sposób przeniesienia go, czyli żeby Excel stworzył nam oddzielny arkusz na dole, który będzie nazywał się wykres. Jak się przenosi wykres? Przede wszystkim trzeba zaznaczyć ten wykres, czyli zaznaczamy go, klikamy raz na niego i teraz tak, na dwa sposoby można to zrobić. Pierwszy sposób to jest klikamy prawym przyciskiem na ten wykres i wybieramy przenieść wykres. Drugi sposób to jest paska narzędzi, narzędzia wykresów, projektowanie. Po prawej stronie wybrać ikonę przenieść wykres. I teraz mamy tak. Obecnie wykres znajduje się w arkuszu, który nazywa się zadanie pierwsze, a my chcemy go przenieść do nowego arkusza, czyli zaznaczamy tą opcję na górze. I od razu możemy nazwać ten wykres, niech się nazywa język polski. No i następnie naciskamy OK. Teraz nasz wykres znajduje się w nowym arkuszu. Wracamy teraz znowu do zadania pierwszego. I w naszym pierwszym przypadku była prosta rzecz. Nazwisko i język polski leżały obok siebie, więc wystarczyło je zaznaczyć i stworzyć wykres. A teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że chcemy mieć na wykresie nazwisko i imię Oraz chcemy mieć oceny z matematyki. No i teraz zauważ, że jak zaznaczasz kolumnę nazwisko i imię i później chcesz zaznaczyć kolumnę matematyka, no to kolumna z nazwiskiem i imieniem się odznacza. Czyli żeby to zrobić, to zaczniemy od zaznaczenia tej pierwszej kolumny nazwisko i imię. Teraz po zaznaczeniu tej kolumny z nazwiskiem przytrzymujemy przycisk Ctrl. I teraz jak Ctrl jest zaznaczony, zaznaczamy całą kolumnę matematyka. Widać, mamy zaznaczoną tą kolumnę i tą. I teraz znowu wybierając na górze z naszej wstęgi wstawianie, możemy wybrać kolumnowy i wybrać kolumnowy grupowany. I mamy matematykę. I tak samo jak wcześniej przenosimy ją teraz innym sposobem za pomocą kliknięcia myszą na wykresie i wybieramy przenieść wykres. I tak samo jak wcześniej piszemy matematyka. Następnie naciskamy OK. Znowu wracamy do naszego arkusza i teraz chcemy zrobić wykres, na którym będzie nazwisko i imię, WF i ocena z WOS-u. Czyli tak samo jak wcześniej. Zaczynamy od zaznaczenia tylko kolumny z nazwiskiem i imieniem. Później zaznaczamy WF. Oczywiście proszę pamiętać, żeby trzymać przycisk Ctrl i nie puszczając przycisku Ctrl zaznaczamy WOS. I teraz jak mamy zaznaczone te trzy kolumny, wybieramy znowu wstawianie, wykres kolumnowy i wybieramy kolumnowy zgrupowany.